No. Klasa T1, jedne i drugie kulki. Teraz mamy od klaska kuleczki. O, to tak się prezentuje. No, będę musiał ten film w dwóch częściach dodać, bo coś mi się odwaliło. Tak, niebieski kolor najpierw. Zobaczymy w drzewie najpierw. Najpierw zobaczymy w drzewie i zaraz dalej będziemy testować. O, bardziej intensywniejszy kolor, jak widzicie. Taki, o, mocno niebieski. No, mały minusik, że czas dymienia to tylko 10 sekund. Jeżeli ktoś z Klaska będzie ten film widział, większy czas palenia bym poprosił. Ale patrzcie, jak tutaj osmoliło. Na niebiesko ładnie. Nie wiem, czy to widać. O. To tak zrobię. O. Ładnie, co? Teraz idzie biała. Tylko że te to są z gipsu już zrobione. Biała. O, tu pod spodem. Tu i tu. Widzicie, jak to ładnie idzie? Jak mgła. Jak mgła, patrz. Tu, jeszcze tu. O. Biała tak nie osmoliła jak niebieska, ale widzę, że jeszcze dymek idzie, bo pewnie ląd tamte bibułkowe od Piromaxa trochę opalił. To teraz damy kolor fioletowy. I też tutaj.
I patrzcie. Patrzcie, jaki ładny kolor. O, przejdę. Patrzcie. O, tutaj górna część trochę tak na fioletowo, jak widzicie. Teraz kolor czerwony i też tutaj. Do wody nie ma co wrzucać, bo to jest gips, a gips to wiadomo. Patrzcie, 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 co to się dzieje. I tu, i tu pod spodem. O, tak będzie lepiej. O. No. No to teraz żółty. I teraz to będzie akuracik. O, taki ładny kolor. Tak. Tylko że w drzewie. O. Stare drzewo przy tążynie. W każdej chwili może się przewrócić. A, to już małe piwo, ale jest dobrze. Ostatni kolor. I śmieci zabieramy. O! O! O kurczę. 10 sekund, ale ładny dymek. Nie powiem. Klasek troszeczkę z niektórymi kolorami to się postarał, ale Piromax też nie do, ten, no nie powiem, Piromax też robi dobre kuleczki, tylko żeby zamiast tej bibułki dawał właśnie gips. Zamiast bibuły i dłuższy czas spalania. Raczej dymienia, przepraszam, dymienia.
To samo tyczy się właśnie klaska, żeby tak samo dawał właśnie dłuższy czas właśnie dymienia. No 10, to nawet nie było 10 sekund, z 8 sekund, 9, czy nawet 7 sekund i zaraz. Jak sami widzieliście. No to do usłyszenia, do następnego.